Cześć, M F M T V. Zapytaliśmy się dzisiaj plażowiczów i nie tylko, czy dwukolorowe bikini to hit czy kit?
Eee, hit.
Nie wiem, chyba hit, nie wiem.
Hit. Eee, kit.
Czyli pani, rozumiem, nosi jednokolorowe albo jakieś wzorkowate, czy bez wzorków?
Bez.
Hit.
Chyba hit.
Wydaje mi się, że to zależy od preferencji, ale według mnie to raczej hit, jeśli się zgadza kolorystycznie.
No hit.
Hit. Dwukolorowe? Hit, ale zależy w jakich kolorach.
A na przykład czarny, brązowy?
Um, może być hit.
Patrząc na innych, to niech będzie ten hit fajniejszy no, niż jednokolorowe.
Szczerze mówiąc, tak bez zastanowienia, chyba kit. Mi się wydaje, że powinno być w jednym kolorze, tak. Kojarzy się mi przynajmniej ze Słonecznego Patrolu.
Kit.
Hit i kit, zależy w sumie.
A ty lubisz kolory? Będziesz nosiła w te lato kolory?
No będę nosiła, będę, będę różne pomarańczowe, teraz różowe są modne, więc różnie.
Hit.
Oraz czy warto golić nogi na wakacje?
Wiesz, że dla ciebie to nawet czoło i gołe stopy sobie ogolę.
Golimy. A kto jak woli, ja nie golę.
Nie goli pani?
Nie, no, tak, tak zależnie.
no
No kobiety to jak najbardziej, no faceci to broń Boże.
A, czyli pan nie goli?
Nie, nigdy w życiu. Ja najwyżej wycieram sobie od, od gumaczków.
No, mężczyzna raczej nie powinien chyba.
Czyli rozumiem, pan nie chce golić nóg.
Nie, ja nie.
A pani?
Golić.
Moim zdaniem nie, bo ja nie muszę.
Golimy, oczywiście.
A ty czemu nie masz ogolonych?
Ale mężczyźni nie muszą golić.
A rozumiem, taka dyskryminacja, tak?
Nie golimy.
A ty golisz czy nie golisz?
Zależy.
Nie no, oczywiście golimy.
A pan ma ogolone?
Ja cały czas. Trochę kudełków, ale...
Tak odpowiadali mieszkańcy Mrągowa i turyści. Jakie jest wasze zdanie na ten temat? Piszcie w komentarzach. I pamiętajcie, M F M T V. Kochamy Mrągowo!
Ale tego wiatru to już nie.